Cześć, z tej strony mister Myszor i witam was w kolejnej recenzji tabaki. Produktem, który będę dzisiaj recenzował, jest Honey Menthol od Wilsons of Sharrow. Ok, zacznijmy od y, oglądnięcia tabakiery. Y, na samej górze widzimy Wilson of Sharrow Snuff, nazwa firmy to jest. Pod spodem wielki napis Honey Menthol. W tle jest taki pikselowy ludzik, który zażywa tabakę. Mm, domyślam się, że dawno zostało stworzone to tło, albo jest wzorowane na jakieś stare, ponieważ ten pan ma perukę. Yy, rok założenia firmy tysiąc siedemset trzydzieści siedem, wyprodukowano w Wielkiej Brytanii. No i oczywiście ostrzeżenie o szkodliwości. Tutaj mam po angielsku, w niektórych jeszcze egzemplarzach jest nalepeczka po prostu na to jest naklejona po polsku. Na szczęście to jest tylko po angielsku, więc wygląda to ok, nie psuje widoku. No, z tyłu mamy tylko numer seryjny, którego prawdopodobnie i tak nie będzie widać, bo i tak go bardzo słabo widać. Okej, właściwie jeśli chodzi o tabakierę, to wszystko. Jest to taka pięciogramowa puszeczka. Gramatury nie ma tutaj nigdzie napisanej, ale uwierzcie na słowo, jest tutaj pięć gram w takiej puszeczce metalowej. Co warto zaznaczyć, na początku otwiera się ona dosyć opornie. Jednak jak już się wyrobi, to wystarczy przekręcić i już mamy dostęp do zawartości. Jak mówię, na początku to trzeba jakoś podważać paznokciami, to naprawdę trzeba się siłować z tymi tabakierami. Ale już teraz jak się tych parędziesiąt razy to otworzyło, no to już nie ma żadnego problemu. Może nie jest to Smokers Blend, ale, ale, ale i tak już się otwiera bardzo, bardzo fajnie. No, tabakiera od razu zaznaczę, trzyma bardzo dobrze świeżość. Produkt ten już mam od paru miesięcy, dalej właściwie smakuje identycznie jak na samym początku, także jeśli chodzi o szczelność, to jest świetnie. Dobra, przejdźmy do opisu konsystencji. Dobra. Tabaka prezentuje się tak. Jest ona dosyć drobno zmielona jak to angielskie tabaki, aczkolwiek nie jest zmielona na pył. Kolor jak widać dosyć ciemnobrązowy. Okay. Wilgotność, no i to jest zaskoczenie, bo zazwyczaj słyszę angielska tabaka, no to od razu się myśli, uh, pył, suchy, drobny. Tutaj co prawda może jest dosyć drobna ta tabaka, ale wilgotna jest naprawdę dosyć wilgotna. Okej, koniec gadania o konsystencji, przejdźmy do zażycia.
<clears throat> Okej, co czujemy? Czujemy na samym początku mentol. Ale taki nie od razu uderzająca ściana mentolu, można powiedzieć fala mentolu, tylko na początku łagodnie, a jednak z czasem on się, że tak powiem, wybija. I ten mentol jest naprawdę mocny. Może to nie jest taki mentol jak w Medicated number ninety-nine. Tamten mentol po prostu niszczy i po prostu nie da się nie płakać po tym. Tutaj oczywiście czasami uronimy łzę, ale generalnie to nie jest zasada. Eee, o, jeszcze coś mi się rozspało. Pozwolę sobie zażyć. Kiedyś mi się wydawało, że jest mocniejsze trochę od Medyka, ale jednak nie, jednak jest trochę bardziej stonowane. Ale przecież tu jest napisane Honey Menthol, czyli powinniśmy jeszcze miód czuć. No i tu się pojawia problem, bo ten miód na samym początku w ogóle go nie czuć, po chwili gdzieś tam zaczyna się w tle przeplatać, ale tak czujemy go i nie czujemy, pojawia się i znika. Jest on bardzo, ale to bardzo stonowany, rzekłbym, że prawie, że go nie czuć. Naprawdę na samym początku w ogóle go nie czułem i się musiałem dużo naprawdę nawciągać, potrenować tą tabakę, żeby cokolwiek wyczuć, że jednak rzeczywiście coś tam jest. Wydaje mi się, że lepiej od tego miodu czujemy tytoń. Taki dosyć słodki tytoń, bardzo przyjemny, więc to jest na plus. Ale niestety zawiodłem się. Oczywiście jest honey menthol, mentol jest. Niestety miodu nie powiem, że nie ma, ale jest go zdecydowanie za mało. Oczekiwałem czegoś zupełnie innego, po prostu zawiodłem się nieco niestety na tej tabace, aczkolwiek tragedii nie ma, służy jako taki słodki medyk, można powiedzieć. Także przejdźmy do oceny. Za tabakierę daję pięć, bo pomimo tego, że się na początku ciężko otwiera, to jednak później yy, nie ma z tym większych problemów. Szczelność trzyma, jest ładna, jest ładna, co by nie mówić. Ma jakiś taki swój klimacik, może nie jakaś bardzo wymyślna, ale jest jak najbardziej okej, poręczna, wytrzymała, jeszcze nawet <laughs> nie ma żadnego wzgniecenia, chociaż cuda już się mi z nią działy. I leciutka jest, ten metal nie jest wcale gruby, więc bardzo fajna tabakiera. Piątkę daję za tabakierę, za tabakę daję cztery. Myślę, że to jest jak najbardziej adekwatna ocena tego produktu. Jest on smaczny, aczkolwiek przez ten brak miodu, albo prawie brak, brak miodu, odejmuje cały jeden punkt. Na plus na pewno jest to, że ona nie jest taka sucha, więc rzadko się zdarzy, żeby nam poleciało od razu do gardła. Zazwyczaj ląduje na nosie, przez to, że jest właśnie dosyć wilgotna, co jest niespotykane w angielskich tabakach raczej. No, także myślę, żeby to było na tyle. Zapraszam Was do kolejnej recenzji i do zobaczenia. Cześć!